Cielątko Rozalki. Mieszkali niegdyś w niedużej wiosce niedaleko Bydgoszczy dwaj bracia. I jak to czasem bywa, jeden z nich żył w dostatku, a drugi w biedzie. Tylko że ten bogaty był bezdzietny, a zaś ten biedny miał córeczkę jedyną. A że był wdowcem, to zaledwie Rozalka od ziemi odrosła, już była całą gospodynią w ojcowskiej chacie. I gęsi pasła, i żurek potrafiła ugotować, i koszulinę przeprać. A mądra była nad podziw. Jej stryj, ten bogaty, był też zarazem i Rozalki chrzestnym ojcem. To też kiedy Rozalka skończyła 7 lat, dostała podarek od niego. Dał jej na gospodarstwo jałówkę. Ale pożal się Boże, jaka to była jałówka. Ledwie się na nogach trzymała. Rozalka jednak pięknie stryjowi podziękowała i jałówkę zabrała do obórki. Dbała Rozalka o tę chudzinę, jakby to była najpiękniejsza jałówka na świecie. Wyganiała ją na pastwisko, siana dawała, poiła świeżą wodą, czyściła i oporządzała. Tak, że wreszcie jałówka wyrosła na piękną krowę. Chyba najpiękniejszą w całej okolicy. I w dodatku wkrótce miała małego cielaka. Cielak był biały, łaciaty, a wesoły niczym psiak. Zobaczył któregoś dnia bogaty stryj tego cielaka i do rozalkowego tatula przyszedł z żądaniem. Oddajcie mi tego cielaka, mówi, bo on jest mój. Jakże wasz? Przecież żeście, mój bracie, Rozalce darowali oną jałówkę. Jałówkę darowałem, a jakże, nie będę zapierał, powiada bogaty stryj. Ale podarowałem bez przychówku. To wobec tego przychówek do mnie należy. Ale przecież jałówka jest Rozalki, to i cielak przynależy do niej. Od słowa do słowa tak się zaczęli sprzeczać, że aż do wójta poszli, żeby ich rozsądził. A był to wójt uczony i w książkach umiał czytać. Wójt w głowę się poskrobał, myśli, myśli, aż w końcu tak powiada. Trudna to sprawa do rozsądzenia. Każdy z was ma swoje racje, ale rzeknę wam tak. Ten z was cielę dostanie, kto 3 zagadki odgadnie. Pierwsza zagadka jest taka. Co jest najszybsze na świecie? Jutro przyjdźcie z odpowiedzią. Wrócił biedak do domu i smutny siedzi na przyzbie. Czego się, tatusiu, frasujecie? Pyta Rozalka. Ojciec więc powtarza jej, co rzekł wójt. Jakże tu odpowiedzieć na taką zagadkę?
Połóżcie się, tatusiu, spać, poradziła Rozalka. A jutro rano powiem wam, co wójtowi macie rzec. No i co? Pyta wójt, gdy się przed nim obaj bracia stawili. Co jest najszybsze? Mam takiego szybkiego konia, że go nikt nie przegoni. Wyrwał się z odpowiedzią bogacz. Wójt zaśmiał się i pyta biednego. A ty co powiesz? Myśl jest najszybsza na świecie. W jednym mgnieniu oka tysiące mil przeleci. Zdziwił się wójt, pokiwał głową i powiada. Dobrze. A teraz druga zagadka. Kto jest najbogatszy na świecie? Wrócił biedak do domu i mówi do Rozalki. Spodobała się twoja odpowiedź wójtowi, ale teraz drugie pytanie zadał. Kto jest na tym świecie najbogatszy? A skąd ja mogę to wiedzieć? Pomyślę, tatusiu, co macie jutro rzec wójtowi. A tymczasem spokojnie do snu się połóżcie. Stanęli na drugi dzień bracia przed wójtem, a ten powtarza pytanie. Król jegomość jest bogatszy na świecie, woła bogacz. A ty co powiesz? Pyta wójt biedaka. Ziemia jest, panie wójcie, najbogatsza, bo wszystkich ludzi żywi i skarbami różnymi obdarowywuje, a skarby te są niewyczerpane. Zdziwił się wójt tą odpowiedzią, pokiwał głową i zadaje trzecie pytanie. Co jest najmilsze na świecie? No i co rzekł pan wójt? Pyta Rozalka ojca po powrocie. Ano odpowiedź ta, coś mi ją podszepnęła, bardzo mu się spodobała, ale jeszcze jest trzecie i ostatnie pytanie. Co jest najmilsze na świecie? Jakże to odgadnąć? Rozalka roześmiała się tylko. Nie bójcie się, tatku. Pomyślę sobie przez noc, a jutro wam powiem, jak trzeba odpowiedzieć. Poszedł więc biedak w oznaczonej porze do wójtowej chaty, a we wrotach spotkał bogacza. Bogacz odepchnął go, pierwszy wpadł do obejścia i od razu woła. Ja wiem, panie wójcie, co jest najmilsze na świecie. No co, kumie? Ano pieniądz jest najmilszy, bo za niego wszystko się kupi. Pokręcił wójt głową, jakoś mu nie w smak widać była ta odpowiedź. A wy co rzekniecie? Pyta biedaka. Słońce jest najmilsze na świecie, bo i ciemność rozjaśnia, i chłód zwalcza, a świeci jednako i biednym, i bogatym. Roześmiał się wójt i rzekł. Mądrą dałeś odpowiedź. Twoje więc jest łaciate ciele.
Tak się ta historia skończyła. A od tego czasu owa wioska pod Bydgoszczą Cielę została nazwana. Jeśli się podobało, zapraszam, subskrybujcie kanał Poczytaj mi Prosie tutaj na YouTube. Zapraszam Was także na Facebooka Poczytaj mi Prosie naturalnie. Lajkujcie i komentujcie. Hej!